No, trzeba powiedzieć, że wiedzieliśmy, gdzie jedziemy. Przyjechaliśmy na bardzo trudny teren. Wiem, że gospodarze tutaj rzadko oddają punkty przeciwnikom. Mają tutaj bardzo korzystny bilans, dlatego to zwycięstwo jest bardzo cenne dla nas. W, w tym przypadku po ostatniej porażce, gdzie rozegraliśmy naprawdę bardzo dobre spotkanie, ale brakło punktów. Dzisiaj ta pierwsza połowa była w naszym wydaniu naprawdę na dobrym poziomie, w wielu, wielu elementach. Dużo utrzymywaliśmy się przy piłce, stwarzaliśmy sytuacje bramkowe, dobrze pograliśmy w tych wielu fragmentach w wysokim pressingu i to bardzo dobrze funkcjonowało. No w tej drugiej połowie wiadomo, jak ma się wynik, staramy się to kontrolować, staramy się grać bezpieczniej, mniej otwierać i gospodarze tam po paru stałych fragmentach gry głównie potrafili zagrozić i, i tutaj dzisiaj Maciek miał kilka świetnych interwencji, które wynikały z jego doświadczenia, świetnie się ustawiał do tych piłek i, i w takich kluczowych momentach kilka razy bardzo dobrze interweniował, co pozwoliło nam zachować czyste konto. I trzeba pochwalić zespół, że w drugiej połowie, jak to się mówi, serduchem dociągnął ten korzystny wynik i cieszymy się bardzo z tych punktów i, i wracamy w końcu ze zdobyczą punktową z meczu wyjazdowego.
No na pewno jesteśmy zawiedzieni tym wynikiem. To jest tak naprawdę dopiero drugie, drugi mecz u nas przegrany. Ja uważam, że pierwsza faza meczu w ogóle słaba w naszym wykonaniu, dwadzieścia dwadzieścia pięć minut. Zbyt bojaźliwie, nie utrzymywaliśmy się przy piłce, mało kreowaliśmy do, do przodu i tak naprawdę sami sprowokowaliśmy sobie, można powiedzieć, tą bramkę, bo tam wcześniej chyba cztery czy pięć stałych fragmentów gry wynikało to z naszych błędów technicznych i złej decyzji, jeżeli chodzi o, o wybicie piłki lub lepsze rozegranie w, na swojej połowie. Później w miarę gra się wy-, wyrównała i tak naprawdę no, Kalisz też sobie niewiele coś stworzył do, do przodu. A druga połowa, no, no już widać było, że, że my goniliśmy wynik i, i lepsza, zdecydowanie lepsza w naszym wykonaniu, no ale zabrakło nam czasu i gdzieś konsekwencji i takiej determinacji w polu karnym, przed polem karnym, żeby, żeby uderzyć bramkę i zdobyć, bo ku temu sytuacje mimo wszystko były, także na pewno jesteśmy zawiedzeni, przeanalizujemy ten mecz i jeszcze mamy dwa, dwa spotkania bardzo ważne przed nami i postaramy się zapunktować.